W języku polskim mamy dwa czasy przyszłe, prosty i złożony. W dzisiejszej lekcji zajmiemy się czasem przyszłym prostym. Używamy go, gdy planujemy coś zrobić jeden raz, jesteśmy pewni, że skończymy to, co zaplanowaliśmy zrobić. Czas przyszły prosty tworzymy tylko od czasowników dokonanych za pomocą końcówek czasu teraźniejszego. Pokażemy to na przykładzie odmiany czasowników z każdej koniugacji. Oto odmiana czasownika napisać, który odmienia się według koniugacji pierwszej e, esz. Czasowniki pomyśleć i zatańczyć odmieniają się według koniugacji drugiej e, isz, ysz. Czasownik, który odmienia się w czasie przyszłym prostym według koniugacji trzeciej am, asz, to na przykład przeczytać. Według koniugacji czwartej em, esz odmienia się w czasie przyszłym prostym na przykład czasownik zrozumieć. Niektóre czasowniki, na przykład pójść, wyjść, wejść, mają nieregularne formy czasu przyszłego prostego. Zobaczmy ich odmianę na przykładzie czasownika pójść w liczbie pojedynczej i mnogiej. Czasownikiem o nieregularnej odmianie jest czasownik wziąć. W czasie przyszłym prostym ma on następujące formy. Innym czasownikiem o nieregularnej odmianie jest czasownik dać. Oto jego formy w czasie przyszłym prostym. Teraz proszę wykonać ćwiczenia gramatyczne.